Szyldy teatru. 1888, 1909 Teatr Wiktoria, ulica Piotrkowska 67. 1909, 1917 Teatr Polski, ulica Cegielniana 63. 1919 w budynku Teatru Talia, ulica Dzielna 18. Okres remontu Cegielnianej. Dziś ulica Narutowicza. 1918-1936 Teatr Miejski. Do 1933 ulica Cegielniana 27. Potem ulica Śródmiejska 15. 1933-1938 Teatr Kameralny, ulica Cegielniana 27. 1936-1939 Teatr Polski, ulica Cegielniana 27. 1940-1944 Teatr zu Litzmannstadt, Teatr pod okupacją niemiecką, ulica Cegielniana 27. 1945-1949 Teatr Wojska Polskiego, ulica Cegielniana 27. Od września 1949 roku Teatr imienia Stefana Jaracza, ulica Jaracza 27. Przemianowanie nazwy ulicy. W latach 1966-1970 ulica Moniuszki 4A. Na czas przebudowy budynku przy ulicy Jaracza 27.
1965-1988 Teatr 7:15, filia Teatru Jaracza, ulica Traugutta 1, potem ulica Piotrkowska 243.